Hej, to czołem, Manju Stany, witam was bardzo serdecznie w końcu na moim kanale. Słuchajcie, mamy już możliwość wymiany tokenów, które zbieraliśmy, no już tak na dobrą sprawę, grubo ponad tydzień. Możemy w końcu wymieniać, nagrody są takie, jak wam pokazywałem oczywiście w materiale, nic się nie zmieniło. E, ja, słuchajcie, stwierdziłem po tam dłuższym, dłuższym, krótszym zastanowieniu, że biorę sobie dziesięć piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus i tam jak będę mieć tokeny, to sobie wezmę, czy tam paczkę wszystkich piłkarzy, czy tam Ultimate'a. Co jeżeli chodzi o drugą drużynę Future Stars, prezentuje się ona następująco: Pedri, Gravenberch, Lacroix, dużo ciekawych kart na pewno. E, czy ta drużyna jest lepsza od tej pierwszej? To zależy, no komuś te karty na pewno będą pasować bardziej, komuś mniej. Ja uważam, że no, będzie chyba troszeczkę lepsza faktycznie od tej pierwszej. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do punktów przełomowych i słuchajcie, dostaliśmy dzisiaj dwie karty aż w punktach przełomowych, także jest to zaskoczenie na pewno. Pierwszą z nich jest zawodnik Villarreal cztery na dwa, także troszeczkę szkoda, zwinąć dziewięć równowagę dziewięćdziesiąt. No karta wygląda bez wątpienia całkiem nieźle jako sub, ale mówię, już tyle tych kart weszło do tej pory, że wydaje mi się, że dużo ludzi za darmo gdzieś tam będzie miało lepsze alternatywy niż granie jakichś tam trybów. No, oczywiście można sobie zrobić taką kartę, otrzymacie. Drugą kartą jest e, zawodnik z Nicei, jest to napastnik. E, On już wygląda troszeczkę ciekawiej w sumie od tego skrzydłowego cztery na trzy. Powiem wam tak, no strzelanie dziewięć dwa, tempo dziewięć jeden, całkiem fajnie się to prezentuje. Dobra, słuchajcie, zanim przejdziemy do zamiany, kolejne S B C-ki dzisiaj oczywiście wjechały na rejony. Mamy tutaj utalentowanego Niemca, Levelinga. Statystyki prezentują się następująco. Całkiem spoko, bardzo szybki jest, także jest na pewno plus. osiem pięć osiem trzy, koszt około stu pięćdziesięciu tysięcy. Wydaje mi się, że nie jest jakiś duży koszt, osiem pięć jest dosyć łatwo zrobić, także dużo tempa, jak ktoś potrzebuje takiej karty, to sobie oczywiście może go zrobić. No i słuchajcie, oczywiście kolejny token, już wam nie powiem, który to jest token, czy to jest dwudziesty pierwszy, czy to jest dwudziesty drugi, bo już <laughs> zgubiłem się w tym liczeniu, pewnie jeszcze pominąłem gdzieś przy okazji jakiś. E, co za paczka rzadkich kart za to nam wpadnie. Oprócz tego wymagania na to prezentują się następująco, także szybkie, proste, fajne S B C. No i słuchajcie, tutaj nie będę omawiać, ja sobie tylko wam pokażę, żeby potwierdzić, że wszystko jest tak, jak właśnie mówiłem. I oczywiście to jest ta paczka, na której się dzisiaj skupimy, oczywiście w tym materiale będzie. I słuchajcie, chciałem jeszcze poinformować o jednej rzeczy, że paczka z ikoną Mid Prime pojawi się jutro na kanale o godzinie dziewiętnastej. Dobra, słuchajcie, postanowiłem, że idę sobie do sklepu i tutaj widzę, że dostaliśmy tą paczkę, o której gdzieś tam jej gadało, że to będzie ta paczka podstawy przyszłych gwiazd. Kupimy sobie tą paczkę za monety, dwadzieścia pięć tysięcy. Tak na start odcinka, zobaczmy.
Mamy chociaż banerki, będzie to Argentyńczyk, bramkarz, Martinez osiemdziesiąt cztery overalla, spoko. Te karty są w miarę drogie teraz, więc pewnie się to zwróci. Oprócz tego jeszcze Joao Felix. Tak, dobra, zobaczmy, jaki piłkarz z wypożyczenia nam wpadnie. Uwaga, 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 będzie to... No, niech ciekawy, ale weźmiemy sobie... A, niech będzie ten Nunes. osiemdziesiąt siedem overall. Dobra, to zaczniemy sobie od paczki z jednym rzadkim piłkarzem. Yy, słuchajcie, to do tej paczki dziesięć razy osiemdziesiąt pięć. No liczę na wysoko ocenione fodery na pewno. Jeżeli wpadłaby jakaś karta Future Stars, która byłaby grywalna, to myślę też, żeby była całkiem fajna opcja. No wiadomo, że jednemu poleci lepiej, jednemu gorzej, ale trzeba się bawić tą gierką, wiadomo. Mamy banerki, będzie to Anglik, S O i będzie to Stones. Dobra, no to kolejna paczka też z jednym rzadkiem, ale to będzie dwu-, tym razem dwunastu piłkarzy w środku, ale nawet banerów nie będzie. No dobra, no to co? Przechodzimy do paczek z gwarancją overalla, zaczynamy od pierwszej osiemdziesiąt plus. Będą banerki, jest to Argentyńczyk, bramkarz Martinez po raz drugi w tym materiale. Dobra, no to paczka osiem jeden plus. Znowu banerki. Będzie to Guerreiro osiemdziesiąt cztery overall, okej. No dobra, no to co? osiem dwa plus, przedostatnia paczka. Mamy walkoucik zwykły, nie wiem, czy była to duża flara, będzie to Harry Kane dziewięćdziesiąt overalla, także no oddało. Oddało tutaj, ale no liczymy, że mam nadzieję, że to szczęście się nie wyczerpało. Słuchajcie, dwa walkouty w jednej paczce, dobry prognostyk, mam nadzieję, że to się utrzyma i w paczce osiemdziesiąt pięć zobaczymy jakąś kartę Future Stars. dwa razy osiem cztery, no całkiem niezły drop z tej paczki. Dobra, no to co? Creme de la creme, dziesięć rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus, także zobaczmy. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest karta Future Stars, uwaga! Będzie to Nunes, Nunes osiemdziesiąt siedem overalla, także fajnie, że chociaż jedna karta Future Stars nam wpadła, ale w środku jeszcze może coś być. Także zobaczmy. Oprócz tego Karim Benzema, Luis Suarez, Kroos, Immobile. Super, słuchajcie, no tylko dwie osiem piątki. Powiem wam, że mogło być zdecydowanie gorzej. Ja jestem zadowolony, naprawdę. No dobra, no to co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału, zapraszam was na kolejne. Widzimy się jutro. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!
Feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.